Panie Marszałku, Wysoka Izbo, jako Klub Prawa i Sprawiedliwości nie weźmiemy udziału w tym głosowaniu. Ja przypominam o wyroku Trybunału Konstytucyjnego U cztery na dwadzieścia cztery z dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zapiszcie sobie. Trybunał Konstytucyjny zniósł z obiegu prawnego tą nielegalną, szkodliwą, działającą na rzecz Federacji Rosyjskiej komisję. Artykuł sto dziewięćdziesiąt Konstytucji stanowi o tym, że wyroki Trybunału Konstytucyjnego, pan nie krzyczy, pan posłucha, wyroki Trybunału Konstytucyjnego mają moc powszechnie obowiązującą i są ostateczne. Na pierwszym posiedzeniu Sejmu składaliśmy tutaj przyrzeczenie. Artykuł sto cztery Konstytucji, ustęp dwa. Ślubowaliśmy wierności Konstytucji. Wy żeście ją nosili, niektórzy nad nią płakali, a my ją będziemy szanowali. Nie zgadzamy się na legitymizowanie bezprawia. To są konkretne artykuły kodeksu karnego, które już popełniła ta komisja. sto osiemdziesiąt dziewięć kodeksu karnego, bezprawne pozbawienie wolności. Ja przypominam, że to bezprawne pozbawienie wolności jest ograniczenie swobodnego prawa do przemieszczania się, dwieście trzydzieści jeden i inne przestępstwa.
Panie pośle, już. Przyszły przewodniczący Komisji Konstytucyjnej.
Nie będziecie wiecznie bezkarni, zegar tyka. Ta komisja jest działaniem na rzecz Federacji Rosyjskiej.
Jak płakałem nad tą konstytucją,